Rodacy, wielu z Was zastanawia się, jak będę sprawował władzę w Polsce jako regent Królestwa Polskiego. W tym nagraniu chętnie Wam to wyjaśnię. Przede wszystkim będę rządził Wami sprawiedliwie i miłosiernie, w oparciu o prawdę i przykazania Boże, z poszanowaniem wolności, życia i godności każdego człowieka. Do tej pory przygotowywałem Was na nadchodzącą wojnę atomową. Jednak etap ostrzegania dobiega już końca. Kolejnym zadaniem powierzonym mi przez Boga jest przeprowadzenie Was przez zapowiadaną już od tylu lat katastrofę. Stanę na waszym czele jako regent Królestwa Polskiego. Cała władza zostanie skupiona w moich rękach. Cały naród, wojsko i wszystkie instytucje państwa mają mi się podporządkować. Z Bożą pomocą zaprowadzę w Polsce tak wyczekiwany przez Polaków porządek. Przeprowadzę odnowę moralną narodu. W szczególności będę zwalczał takie patologie życia społecznego, jak korupcja, nepotyzm, kumoterstwo, rozwarcholenie i pijaństwo w narodzie. Przeprowadzę szeroko zakrojone reformy gospodarcze. W Polsce ma panować jak największa wolność gospodarcza. Podatki mają być niskie i proste, łatwe do obliczenia i tym łatwiejsze do wyegzekwowania. Państwo w pierwszej kolejności ma nie przeszkadzać. Dodatkowo ma stwarzać warunki do tego, aby Polacy mogli samodzielnie budować bogactwo narodu. Państwo powinno być małe w wymiarze biurokratycznym, ale silne i ograniczać swoją działalność tylko do obszarów tradycyjnie dla niego zarezerwowanych, jak na przykład bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne, polityka zagraniczna i wymiar sprawiedliwości. W pozostałych obszarach ma sprawować życzliwą kontrolę i interweniować tylko wtedy, kiedy jest to konieczne. Na chwilę obecną trudno jest mówić o szczegółach. Skala przyszłych zniszczeń będzie niewyobrażalna. Dopiero po przyjęciu przeze mnie władzy w Polsce, kiedy dokładnie zapoznam się ze stanem państwa, ze stanem finansów publicznych, krótko mówiąc, ze stanem tego, co pozostanie po tej katastrofie, będę mógł mówić o jakichś konkretach. I na koniec, ufajcie Bogu.
Ufajcie w Jego miłosierdzie. Z Bożą pomocą przejdziemy przez to wszystko razem. Poprowadzę was. A Polska zostanie wywyższona w potędze i świętości.